Dzień dobry. Czy pamiętacie, kiedy pierwszy raz ukazały się takie wielkie banery? To ja wam przypomnę. W kampanii samorządowej w dwa tysiące osiemnastym roku. To wtedy pojawiły się takie duże banery i kampanię samorządową dla ekipy Ryszarda Brejzy podobno prowadziła firma, agencja reklamowa z Torunia, która się nazywa Centropolis. Pytam się, czy to był przypadek, że po wygranych wyborach samorządowych przez ekipę Ryszarda Brejzy ta sama firma na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku robiła rebranding wody Inowrocławianki i ta sama firma robiła rebranding logo i różnych innych dokumentów z tym logiem Starostwa Powiatowego. Pytam się, czy to był przypadek?
O, no, no nie ma problemu.
Obecnie wygląda na to, że ta sama firma prowadzi kampanię obu zastępców prezydenta Ryszarda Brejzy. Moje pytanie brzmi, co po zwycięstwie któregoś z nich będzie rebrandingowane? OSiR? Urząd Miasta? A może P G K I M? A może to czysty przypadek? Dziękuję. A. I przypadkiem jest to firma męża tej pani. Dziękuję jeszcze raz.